Co to jest ta elastyczność metaboliczna? Ja myślę, że pojęcie elastyczności metabolicznej jest wpisane w każdą osobę, która zaczęła styl niskowęglowodanowy, weszła w ketozę, była w ketozie, no i później kolejny etap rozwoju naprowadza na takie hasło elastyczności metabolicznej. No i teraz, bo pomówmy, Mateuszu, jak ty odbierasz tą elastyczność metaboliczną, jak czujesz to na swoim organizmie?
Tak, no. No dobra, ta elastyczność metaboliczna to dwa słowa uknute właściwie przez nas. Po jakimś czasie, kiedy zaczęliśmy edukować o stylu życia niskowęglowodanowym, no i okej, słowo elastyczność jest dosyć jasne, czyli stawy elastyczne to takie, które, słuchajcie, no, wyginają się w te i we w te. Jeżeli jesteś elastyczny, to znaczy, że po prostu na przykład.
Zrobisz szpagat.
No i teraz w połączeniu słowo elastyczny i metabolicznie, to trzeba przede wszystkim myśleć o tym, jak twój organizm jest przygotowany do tego, co zjesz. O, tak bym powiedział.
O, dobrze, to zatrzymajmy się na tym.
Mhm.
To jest ta definicja przygotowanym do tego, co zjesz, to ja ją uzupełnię. Elastyczność metaboliczna to jest umiejętność tego organizmu na odpowiednie reagowanie w zależności od tego, co zjesz. Dam przykład. Głównie chodzi mi o dwa źródła energii.
To właśnie powiedziałem.
Głównie mi chodzi o węglowodany i głównie mi chodzi o brak węglowodanów. Czyli w momencie, kiedy nie jesz węglowodanów albo je ograniczasz, no bo zwykle większość osób w ten sposób dochodzi do elastyczności metabolicznej, twój organizm przy wysiłku fizycznym, przy ćwiczeniach, przy głodówkach musi nauczyć się znaleźć drugie źródło energii alternatywne, czyli zamiast glukozy musi nauczyć się spalać tkankę tłuszczową i wykorzystywać je jako źródło energii.
Właśnie. I chyba to jest najlepsza
Definicja?
definicja elastyczności metabolicznej, czyli zdolność Twojego organizmu do korzystania z dwóch źródeł energii. Bo zobacz, co się dzieje w większości przypadków, u większości osób, kiedy stosują tak zwane standardowe żywienie zgodnie z nieaktualnymi, złymi, starożytnymi zaleceniami dietetycznymi, czyli jeść często małymi posiłkami, wprowadzać do Twojego organizmu węglowodany.
Piramida żywieniowa.
Stosując się do tych zaleceń, Twój organizm traci elastyczność metaboliczną, czyli skupia się na wykorzystywaniu energii tylko i wyłącznie z węglowodanów.
I teraz kontynuuję Twoją myśl. Traci elastyczność metaboliczną, którą każdy kiedyś miał. No bo jakbyśmy sobie wrzucili w Google'a zdjęcia ludzi z lat 50., zdjęcia osób z lat 40., chociażby z jakichś tam plaż czy z nad basenów, to tam otyłość nie była problemem. Generalnie w tamtych czasach ludzie otyli byli źle traktowani, bo nazywani byli faktycznie grubasami oficjalnie i faktycznie były sklepy, które były dla nich z większą odzieżą, które były nazwane sklepami dla grubasów.
Wyróżniali się.
No ciężko było być grubasem w tamtych czasach, ale było się w zdecydowanej mniejszości. No i teraz w tamtych czasach, gdzie każdy miał tą elastyczność metaboliczną, gdzie bez problemu można było zjeść węglowodany mało przetworzone i poradzić sobie z nimi, bo styl życia, który był oparty w dużej mierze na pracy fizycznej, spowodował, że nadmiar tych węglowodanów dostarczanych do organizmu został spalony przez narządy, głównie mięśnie wykorzystany, co nie powodowało nadmiaru zatrucia i problemów z nadmiarem węglowodanów.
Wykorzystane, dokładnie.
Ta insulina szybko spadała na dół i w momencie, kiedy na przykład była przerwa między kolacją a śniadaniem 16-godzinna, bo zwykle wszyscy byli w okienku żywieniowym w IF-ie 16-8, no to twój organizm w nocy na przykład spalał tkankę tłuszczową i wytwarzał ketony. Gdyby wtedy wszystkim zmierzyć poziom ciał ketonowych we krwi, to pewnie rano po na czczo wszyscy by mieli na poziomie gdzieś tam 1-2.
No dobra, i jesteśmy w tych czasach, o których ty mówisz, że większość osób jest elastyczna metabolicznie, czyli wykorzystuje i węglowodany, które zje, a jeżeli nie zje, a mało tego się jadło wtedy, to wykorzystuje tkankę tłuszczową, czyli główne wtedy źródło energii większości osób tak naprawdę.
Mhm. To prawda.
I teraz tutaj trzeba wprowadzić pojęcie insuliny. Węglowodany zjedzone powodują wzrost insuliny, a to powoduje przełączenie się Twojego organizmu na tryb magazynowania. Czyli jesz węglowodany, wzrasta insulina, zaczynasz magazynować nadmiar energii, która nie została zużyta w postaci tkanki tłuszczowej.
Mhm.
I z czasem rzeczywiście, z biegiem lat, kiedy coraz więcej przetworzonych węglowodanów, kiedy coraz więcej cukru nam się dosypuje do jedzonka, coraz więcej i bardziej narażeni jesteśmy na coraz większą ilość węglowodanów, wobec tego coraz częściej i przez długie lata, często już od dziecka mamy tą insulinę przez całą dobę podwyższoną, wobec tego u większości osób wytwarza się insulinooporność i to jest taki sygnał totalnego zaprzepaszczenia elastyczności metabolicznej poprzez częste jedzenie węglowodanów.
Ale jeżeli naprawimy tą elastyczność metaboliczną, bo spokojnie to jest wszystko do naprawienia, czy przez obniżenie węglowodanów często do poniżej 50, czyli wejście w styl ketogeniczny, dołączenie oczywiście odpowiedniej ilości białka, żeby budować też masę mięśniową. Pamiętajcie, jedzenie, samo ćwiczenie takie dla ćwiczenia, dla spalania kalorii to jest aberracja i problem emocjonalny tych, którzy to zalecają, bo już nawet nauka rozwala to dosyć mocno i nie można zalecać komuś ćwiczenia na odchudzanie.
B.
Ćwiczenie można oczywiście zalecać na relaks, obniżenie napięcia, radzenie sobie ze stresem.
Nawet powinno się. Trzeba być aktywnym.
Głównym problemem w otyłości, w chorobach metabolicznych jest sposób odżywiania plus no, bardzo często relacje. I teraz obniżasz węglowodany do racjonalnego poziomu poniżej 100, często 50, twój organizm zaczyna przypominać sobie to, do czego został stworzony, czyli do tego, że jak nie ma węglowodanów, to spala tkankę tłuszczową, otwiera receptory insulinowe, uwrażliwia organizm na insulinę, insulina zaczyna działać prawidłowo.
I zaczynasz robić metaboliczny szpagat. Jesteś coraz bardziej metaboliczna.
Elastyczna.
Wróć. Elastyczny, elastyczna metabolicznie. I to jest ten cudowny etap, kiedy twój organizm, twojemu organizmowi nie zrobi krzywdy, jak któregoś dnia pojedziesz na wakacje, mówię trochę o sobie, pojedziesz na wakacje do Włoch na przykład i wsuniesz sobie pizzę.
Mhm.
Albo masz taki kaprys, albo chciałeś się dołączyć do rodziny, albo nie wypadało odmówić, wsuwasz tą pizzę. I teraz zobacz, co w organizmie elastycznym metabolicznie dzieje się, kiedy jesz taki wysokowęglowodanowy posiłek. Otóż, kiedy go jesz, insulina się podnosi, ale w przeciwieństwie do osób chorych metabolicznie, po zjedzeniu takiego posiłku bardzo często i szybko ta insulina spada, znowu otwierając te magazyny tkanki tłuszczowej, czyli trzeba rozróżnić zdrowa metabolicznie i elastyczna metabolicznie osoba, chora metabolicznie i nieelastyczna metabolicznie osoba. Taka pizza zaszkodzi osobie nieelastycznej metabolicznie, dlatego ta insulina podskoczy i będzie się utrzymywać praktycznie całą dobę podwyższona, zblokując cię na cały dzień.
Mhm. To prawda. Mhm.
A kiedy już ten organizm uwrażliwisz na insulinę, oczywiście raz na jakiś czas węglowodany, nie znaczy to, że trzeba je wsuwać, ale kiedy, nie wiem, popełnisz błąd, bądź po prostu masz taką sytuację, że zjesz dużą ilość węglowodanów, one w żaden sposób nie zaszkodzą twojej elastyczności metabolicznej.
I bardzo często przed chwilą zmierzyłem sobie tutaj na czytniku CGM poziom glukozy, który jest 84.
O!
No dzisiaj prawda jest taka, że te środy mamy na głodówce, czyli nie jedliśmy nic, wypiliśmy 2-3 kawki, no i ten poziom glukozy utrzymuje się na stałym, niskim poziomie. I teraz bardzo często jak ja jeżdżę do Zakopanego, uwielbiam tam jeździć, to też mam takie momenty, akurat tam, okej, nazwę to testowaniem, ale czasami no mam tą ochotę, czasami raz na ruski rok masz ochotę, żeby...
No, ale Łukasz, przerwę ci, to żeby było jasne, to nie jest tak, znaczy bardzo często jest tak, że po prostu nie ma się ochoty na węglowodany, ale tak jak mówi dr Robert Cywes, Mógłbym jeść lody codziennie, bo to przecież jest smaczne, ale zdecydowałem, żeby nie jeść.
Mhm. To prawda.
Tak samo jest ze mną. No, pizza jest czymś dobrym, smacznym, w zależności co tam dasz, i mógłbym jeść pizzę codziennie, ale moja decyzja świadoma jest taka, że jem 2-3 razy do roku w różnych sytuacjach, w których akurat pasuje mi ją zjeść.
Mhm. Mhm. I prawda jest taka, że jakbyś jadł częściej, to wtedy rozregulowałbyś sobie to wszystko, co powoduje, że nie masz takiego pożądania słodyczy, pizzy i tak dalej, tylko jeżeli jesz, to jesz to świadomie.
Mhm. Mhm.
No i tak samo wracając do gór, ja w górach zdarza mi się, że faktycznie pójdę na Krupówki i tam zjem sobie na przykład chociażby pizzę, ale zauważyłem właśnie dzięki takim pomiarom CGM-u, że mój organizm jest tak elastyczny metabolicznie, że kompletnie nie ma to wpływu na poziom glukozy, bo chodzę 20 km po górach, czy Giewont, czy Kasprowy i tak dalej.
Niesamowite, no.
I wtedy po prostu no, dosłownie od razu wszystko jest zasysane do wątroby, czyli uzupełniany jest glikogen w wątrobie, w mięśniach, na bieżąco to jest spalane, czyli jakby pewnie jakby po takim czasie, po jakimś czasie zmierzyć poziom insuliny, to ona pewnie po godzinie normalizuje się do poziomu u mnie około 3 do 5.
Mhm. Mięśnie. Także słuchajcie, róbmy metaboliczne szpagaty, dążymy do tego, żeby być elastycznym metabolicznie, ale też fizycznie, to jest fajne. Im więcej mięśni, tym szybciej tą elastyczność metaboliczną osiągniecie. No i
I teraz jeszcze tylko Ci przerwę, bo gdybym taką pizzę jadł codziennie albo dodatkowo jeszcze na obiad makaron, na śniadanie płatki cornflakes, owsiankę z owocami, do tego bułka pszenna z mało tłuszczu, mało białka, to za rok byśmy rozmawiali i ty byś miał taki brzuszek, ja bym miał taki brzuch i bylibyśmy chorzy metabolicznie.
właśnie. To szpagatu nie zrobisz.
Nie idźcie tą drogą, nie dajcie się nabrać tym, którzy każą wam jeść 5-6 posiłków wysokowęglowodanowych dziennie. To jest aberracja oparta na fanaberii. Dwa takie słowa.
Pięknie zakończone.